Witam bardzo serdecznie. Co ja miałem za przygodę z tym parasolem? Wyobraźcie sobie, że zaniósł mnie aż do Mlecznej Drogi. Bałem się, że wciągnie mnie do czarnej dziury. To było niesamowite doświadczenie. Koniec końców jestem już na ziemi. I bardzo dobrze, bowiem ja i moi asystenci przeprowadziliśmy dokładnie takie samo doświadczenie jak wy w kościele. A propos, tak się zastanawiam, skąd wziął się ten silny wiatr, który mnie wczoraj porwał. A może to była wichura lenistwa? O tak, muszę się nad tym poważnie zastanowić. To, co teraz oglądacie, to jest dokładnie takie samo doświadczenie, które przeprowadziliście w kościele. Ja i moi asystenci przekonaliśmy się, że tarcza modlitwy jest absolutnie skuteczna. Ratuje nasze talenty i dobre pomysły z poważnych tarapatów. A można ją łatwo zdobyć. Wystarczy pamiętać o codziennej modlitwie. Rano i wieczorem. Wówczas będziesz miał ją zawsze przy sobie. Niestety muszę się z wami pożegnać. Przez te podniebne wędrówki, no, nic nie jadłem cały dzień. Już wiem. Zrobię sobie przepyszną jajecznicę. Do zobaczenia.